Witam w mojej winiarni. Tym razem zacznę film od odpowiedzi na pytania, bo trochę się zamuliłem w ostatnim filmie. Pan Marek pisze: Piro zatrzymuje fermentację, a witamina C jest przeciwutleniaczem. Po jej dodaniu podbiła kwasowość. No jeszcze nie sprawdzałem. Zaraz to sprawdzę. Pobiorę sobie próbeczkę, spróbuję. Pan niezły krak. I to właśnie jest pytanie i stwierdzenie, dlaczego zaczynam ten film od pytań i odpowiedzi. Filmiki super, fajnie potwierdzić swoją wiedzę, ale w paru procentach dowiedzieć się czegoś nowego. W tym wkradł się błąd i chyba warto to poprawić. Na początku filmu do zatrzymania fermentacji dodaje pan piro plus askorbinian, czyli witaminę C. A na końcu filmu mówi pan, że liczy na to, że piro i sorbinian zakończy fermentację. Askorbinian to witamina C jako przeciwutleniacz, a sorbinian potasu to konserwant, który w winie ma za zadanie m.in. nie dopuścić do ewentualnego rozmnażania pozostałych drożdży. No zgadza się, <laughs> trochę się pomyliłem, troszkę się zagalopowałem i nie wyjaśniłem dokładnie, co tak naprawdę robię. Chodziło o to, że pirosiarczynem, dawką pirosiarczynu chciałem przytrzymać, powiedzmy tak, nie zatrzymać, tylko przytrzymać fermentację po to, żeby te cząstki stałe opadły na dno. I dzisiaj właśnie będę dodawał drugą dawkę pirosiarczynu i sorbinian potasu. Także krótko mówiąc, jakby to tak podsumować, tu sobie zapisałem, <laughs> żeby się znowu nie pomylić. Normalnie powinniśmy policzyć tak, że w celu zatrzymania fermentacji dodaje się piro, sorbinian, natomiast askorbina jako przeciwutleniacz razem z piro i sorbinianem. I piro powinno się dodać 0,2 gramy na litr, Sorbinian potasu też 0,2 gramy na litr, tak ja dodaję, tak dodałem w zeszłym roku. I askorbina 0,08. Z tym, że ja za radą winiarzy tą dawkę piro dzielę jakby na dwa razy, czyli 0,1 grama dodaję, kiedy jeszcze jest wino mętne i tak dalej. Czekam 2 dni, czy czekam jeden dzień, żeby ten osad opadł i wtedy dodaję drugą część piro i dawkę sorbinianu potasu. Zobaczcie teraz, jak zadziałała ta właśnie pierwsza dawka piro. O tak. Zobaczcie, winko już jest troszkę sklarowane, jeszcze tam troszeczkę pianki się pojawia, ale to jest odgazowywanie wina. Dodałem też tabletkę Florstop przeciwko powstawaniu kwiatowi winnemu. I tak to właśnie wygląda. I dzisiaj będę dodawał drugą dawkę piro w wysokości 0,1 gram i sorbinian potasu w wysokości 0,2 grama. Dalsza część pytania pana Niezły Krak. Więc generalnie wraz z piro i askorbinianem dodaje się równocześnie sorbinian potasu. No tak, tak jak mówiłem, ja tylko tam z małą taką obsuwą to dodaję. No i przepraszam bardzo, że nie wyjaśniłem tego dokładnie. Ja przy winie z cukrem resztkowym ze względu na duże ryzyko wznowienia fermentacji w przyszłości w butelkach po takim zlaniu dodaję piro w większej dawce, 1,5-2 gramy, no to tak jak ja, w sumie, nie licząc tego podziału, i sorbinian potasu w wysokości 2,5 grama na 10 litrów. No ja dodaję 0,2 na litr. Przepraszam, ale ja operuję w tych, dzielę to po prostu na litry, jest mi łatwiej. Chyba że sorbinian daje pan w późniejszym etapie. No tak, właśnie teraz, właśnie dzisiaj, właśnie za chwilę. W każdym razie chyba warto wyjaśnić to tym, dla których te fajne filmy będą wzorem w przyszłości do robienia win. <laughs> Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że będą. Dlatego muszę się przy kolejnych etapach pilnować, żeby nie popełniać takiej gafy. Również warto dosadnie podkreślić, zamknę tą lodówkę, bo pika mi tu za uchem.
Również warto dosadnie podkreślić, że przy wyrobie win z cukrem resztkowym czy dodawanym po zrobieniu wina wytrawnego obowiązkowo fermentacja na drożdżach o małej tolerancji na alkohol, a jedynymi sprawdzonymi i dość pewnymi są UCLM S325. Ok, no ja robiłem na tych S325. One chyba mają tolerancję do 11%, coś takiego. Tak szczerze mówiąc, nie pamiętam, jaką mają tolerancję moje drożdże z serii HD. Chyba wydaje mi się, że do 13%. No ale w zeszłym roku, tak jak mówiłem wcześniej, oczywiście nie zatrzymywałem fermentacji, tylko czekałem, aż się skończy i dawałem sorbinian Spiro i później dosładzałem resztką, znaczy zapasem cukru. No ale w tym roku zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie w zeszłym roku nie wystartowało mi do dzisiaj buteleczki, tam pokazywałem wam to wino, próbowałem parę filmów temu. Nie jest mętne, nie ma tu żadnego startu, także no zadziałał ten sposób. Tu mam jedną odpowiedź, nie wiem, czy to będę mógł teraz włączyć. Tak, no tutaj. Mate od. Podpinam się pod tą wypowiedź. No, zgadza się. Ok. Następne pytanie, w zasadzie stwierdzenie. Cieszę się, że tutaj padają stwierdzenia i opinie i widzę, że wypowiadają się ludzie, którzy znają się na rzeczy. Pan Mirosław Glawac. Generalnie z tym zatrzymywaniem fermentacji za pomocą stoperów to sprawa mocno ryzykowna, bo drożdże szlachetne mają wysoką odporność na siarczyny i po chwilowym przytłumieniu mogą, i to jest dosyć niestety częste, obudzić się w butelkach, co skutkuje małym kataklizmem. No jak mówiłem wcześniej, mi się udało, że się nie obudziły. Robienie tak zwanych win półwytrawnych o rozsądnej zawartości alkoholu moim zdaniem najlepiej wychodzi, gdy użyje się odpowiednich szczepów drożdży od profesjonalnego producenta, które mają niską tolerancję na etanol i przy tych 11 V padną same z siebie, choć i to pełnej gwarancji uniknięcia <laughs> niespodzianek nie daje. No na pewno. Pewnym sposobem jest też małe oszustwo w postaci dosłodzenia mocno wytrawnego wina niewielką ilością erytrytolu, który złamie smak wina i nada mu taki właśnie półwytrawny charakter. Nie znam tego erytrytolu, ale poczytam o nim. Ciekawa informacja. Tutaj pan Marek pisze, że może stewią zamiast, no Nie pasuje mi to dosładzanie różnymi tam rzeczami. Powiem Wam szczerze, wolę dosładzać albo zapasem cukru, soku, a czy wolę zatrzymywać fermentację, to się okaże za parę miesięcy. Skoro te filmy, <laughs> jak pisze pan Niezły Krak, mają być w przyszłości wzorem do robienia film, podsumujmy. W celu zatrzymania fermentacji dodaję pirosiarczyn w wysokości w stężeniu 0,1 grama na litr, czyli do 25 litrów dodaję 5 gram pirosiarczynu. Z tym, że tak jak mówiłem, podzieliłem to na dwie dawki. Pierwszą dawkę dałem 2 dni temu. Następnie dodaję też, można powiedzieć jednocześnie, sorbinian potasu w wysokości, w stężeniu 0,2 gramy na litr, czyli 5 gram na 25 litrów. I jednocześnie dodaję też askorbinę jako przeciwutleniacz. Jest to kwas L-askorbinowy, czyli krótko mówiąc witamina C w stężeniu 0,08 grama, czyli 2 gramy na 25 litrów. Tutaj już mam rozmieszaną, odmierzoną dawkę. W międzyczasie wyparzyłem moje mieszadełko. Chodźcie, zobaczycie z bliska, jak to wygląda, jak się dodaje, jak się miesza. Ciach, ciach, ciach. O. I teraz zrobimy tak zwany batonaż, czyli zmieszamy winko z osadem. Oj, coś mi się tu ciężko miesza tym mieszadełkiem. To nie chochelka okrągła. No. Dobrze, dobrze. Myślę, że jutro, czy też za 2 dni, to już będzie Wszystko opadnięte. Już w miarę klarowne przy takiej dawce. No. Jeszcze trochę gazu leci. Wróciły zapachy z fermentacji, a już zanim to dodałem, zanim zmieszałem, to pachniało już ładnie winkiem. No dobrze. Batonaż się dokonał. Zamykamy lodóweczkę. Niech tu sobie nam winko stoi. A my spotkamy się w następnym filmie. Jeżeli chodzi o wino białe, to nie wiem, za 2-3 dni zobaczymy. Mam nadzieję, że wyjaśniłem te sprawy, które niedokładnie powiedziałem w ostatnim filmie. Mam nadzieję, że wszystko stało się jasne. Przepraszam za zagmatwanie sytuacji i zapraszam do lajkowania, zapraszam do subskrybowania i do zobaczenia w następnym filmie.